Mieszkańcy Krakowa i Małopolski, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na placu Jana Matejki w Krakowie, aby w dwieście trzydziestą trzecią rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczpospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu! Wzywam twórców Konstytucji trzeciego maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja. Przywołuję posłów Sejmu Wielkiego, którzy w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu! Przywołuję wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów stawali w obronie wartości zawartych w Konstytucji trzeciego maja i wcielali w życie jej przesłanie. Stańcie do apelu! Do was zwracam się, potomni. Niech twórcy Konstytucji trzeciego maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a majowe wartości, wolność i demokracja zapadną w nasze serca. Chwała bohaterom! Dla uczczenia dwieście trzydziestej trzeciej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja salwa honorowa!
Co, Paweł? Co mówisz?
Sam w pierwszym rzędzie.
Teraz sztandary opuszczają.
Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości dokona uroczystej odprawy dowódców warty.
Poczekaj jeszcze.